Dzień dobry bardzo, pozdrawiamy w kolejnym dniu. Jedziemy do katedry na mszę świętą, a potem zwiedzać Tokio. Pochwalony Jezus Chrystus, dotarliśmy w Tokio do katedry. Tutaj będziemy mieli za chwilkę mszę świętą. Wieczne odpoczywanie raczy dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Ponieważ jesteśmy w nowennie do Ducha Świętego, więc chcieliśmy przekazać już teraz, żeby ten ornat mógł być wykorzystany w odpowiednim momencie. Dlatego składamy tutaj na ręce Ojca ornat z Duchem Świętym. I też
Bardzo, bardzo dziękuję. Fundacja Róże Maryi rzeczywiście towarzysząc nam w tych różnych wydarzeniach, zawsze dba o to, żeby jakiś symbol pielgrzymki się pojawił, dlatego też za ten...
i coraz więcej ornatu będzie.
A tak, właśnie, a tym ornatem do Ducha Świętego też wyrażamy wdzięczność Fundacji Róże Maryi za to, że możemy tu razem z wami być. To jest...
I jeszcze stuła dla każdego z kapłanów.
O, Bóg zapłać. Dziękuję ślicznie.
Dobrze, dziękujemy. Tytułem.
Niech służy jak najlepiej.
Ornat będziemy, użyjemy go w trakcie, ale dzisiaj jeszcze zostawimy i oczywiście według formuły będzie najpierw poświęcenie, a potem będziemy korzystali z tych stół i ornatu tu, a potem jak wrócimy do Polski też będziemy korzystali, wykorzystywali, pamiętając też i o Was.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Kolejny dzień, kolejna stacja. Zatrzymujemy się w katedrze w Tokio. Marzenie wielu ludzi, aby być w takim miejscu, nam się to spełniło. I tutaj w tym centrum japońskiej duchowości siedziba biskupa, siedziba wielu duchownych, którzy tworzą ten Kościół rzymskokatolicki japoński. Dziękujemy Bogu za ten dar, za to miejsce i dziękujemy Bogu za Franciszkanów na czele z ojcem Maksymilianem Świętym, którzy tą ziemię umocnili swoim pobytem, ukazali styl życia, pokazali, jak iść drogą do świętości. Ta nasza dzisiejsza stacja niech będzie kolejnym wezwaniem do pięknego świadectwa, do modlitwy, do tego, abyśmy byli znakiem w dzisiejszym świecie.
Grota Matki Bożej z Lourdes przy katedrze w Tokio. Będziemy teraz mieli tutaj nabożeństwo majowe. Oddamy cześć Maryi na japońskiej ziemi.
Bogu niech będą dzięki za ten dzisiejszy dzień obecności w katedrze w Tokio, miejscu, w którym chrześcijaństwo ma swoje miejsce. Chcemy dziękować za obecność tu, sprawowaną mszę świętą. Mieliśmy też okazję w ogrodzie przeżyć czas i modlitwę do Matki Bożej w grocie lurdzkiej. Chwała Panu.
Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów.
Były to pozdrowienia od naszego głównego fotografa.
Dobry wieczór bardzo, chociaż jeszcze pora popołudniowa. Jedziemy do starej części Tokio.
Pozdrawiam wszystkich, którzy nas oglądają. Pamiętamy o wszystkich w modlitwie. Jedziemy do następnego miejsca.
この電車は山手線外回り東京品川方面行きです。次は御徒町、御徒町。
次の電車をご利用ください。
Dzisiaj będę motorniczym i zaraz właśnie będę jechał pociągiem z całą grupą.
Moi drodzy, serca, które przedstawiają wielką miłość Pana Boga do każdego z nas. To jesteśmy my, a Pan kocha każdego z nas. Miłością wieczną, autentyczną, piękną. Bo miłość nigdy nie ustaje, jak mówi Pan. Amen. Tutaj nie wolno robić zdjęć. Nie róbcie tutaj zdjęć przy tych tęczowych kolorach. Kochać po tęczowym kolorze, dajcie spokój.
To już lepiej ja chcę przy...